Nauczanie domowe, 15 maja. Dzieje apostolskie, rozdział 18, wersety od 23 do 28. Paweł zabawił w Antiochii pewien czas i wyruszył, aby obejść kolejno krainę galacką i Frygię, umacniając wszystkich uczniów. Pewien Żyd imieniem Apollos, rodem z Aleksandrii, człowiek uczony i znający świetnie pisma, przybył do Efezu. Znał on już drogę pańską, przemawiał z wielkim zapałem i nauczał dokładnie tego, co dotyczyło Jezusa, znając tylko chrzest Janowy. Zaczął on odważnie przemawiać w synagodze. Gdy go Pryscylla i Akwila usłyszeli, zabrali go z sobą i wyłożyli mu dokładnie drogę Bożą. A kiedy chciał wyruszyć do Achai, bracia napisali list do uczniów z poleceniem, aby go przyjęli. Gdy przybył, pomagał bardzo za łaską Bożą tym, co uwierzyli. Dzielnie uchylał twierdzenia Żydów, wykazując publicznie z pism, że Jezus jest Mesjaszem. Kiedy przyglądamy się Apollosowi, człowiekowi, który zaczyna działalność nie mając pełnej wiedzy, nie mając pełnego chrześcijańskiego doświadczenia, to możemy stwierdzić, że Pan Bóg posługuje się różnymi osobami i działa w sposób, tak jak zwykle to on, zaskakujący, ale też właśnie niewykluczający. W ten sposób, kiedy patrzymy na Apollosa, możemy zauważyć, że przecież kiedy on nie miał chrztu, to tak jakby nie był wprowadzony w tajemnicę sakramentów. On był gorliwy, on mówił o Jezusie, a nie znał życia sakramentalnego. To bardzo ciekawa postać i bardzo ciekawa sytuacja, pokazująca działanie zarówno sakramentalne, jak i pozasakramentalne. Bóg nie jest bowiem ograniczony do określonych znaków, ale z kolei sakramenty to właśnie te znaki, które Jezus ustanowił, czyli których chciał. I stąd Pryscylla i Akwila, widząc tak właśnie funkcjonującego Apollosa, postanowili uzupełnić ten brak. Mieli oni świadomość, że można mieć wiedzę, ale być bez wtajemniczenia. I Apollos był tego przykładem. I można znać dobrą nowinę, ale nie znać sakramentów. I znowu Apollos był tego przykładem. I kiedy patrzymy właśnie na tę postać bardzo wykształconego i bardzo gorliwego człowieka, możemy powiedzieć, że musiał on mieć to uzupełnienie, to dopowiedzenie.
To poprowadzenie głębiej i dalej. I widzimy, że stało się tak, że małżeństwo Akwila i Pryscyla zajęli się tym, to znaczy oni tego człowieka przyjęli i, jak mówi słowo, wyłożyli mu dokładnie drogę Bożą. Zauważmy, on gorliwie mówił, ale dokładnie to, co dotyczyło Jezusa. Nie znał całego, powiedzielibyśmy, działu o Duchu Świętym. Nie znał nauki o Kościele. Oczywiście to była nauka, która się rodziła. To było doświadczenie, które Kościół przeżywał. Młodziutki, świeży, ale już reflektujący nad tym, jak Bóg to wszystko poukładał. I dlatego Apollos musiał zrobić ten kolejny krok. Na szczęście serce i otwartość Akwili i Pryscyli spowodowała, że oni nie zabronili przemawiać Apollosowi, ale uzupełnili jego braki. Można by tak dzisiaj pokusić się o takie stwierdzenie, że Apollos to taki współczesny, aktywny, wolny chrześcijanin nawracający się na katolicyzm. Z tej gorliwości, bez wtajemniczenia, tej znajomości Jezusa, ale bez sakramentów, staje się pełnym katolikiem, pełnym chrześcijaninem, dzięki właśnie posłudze Akwili i Pryscyli. Potrzebujemy więc tego zrozumienia. Po pierwsze, że Bóg może działać tak, jak chce, sakramentalnie i pozasakramentalnie, ale chce, żebyśmy byli w pełni wprowadzeni w Boże tajemnice. To znaczy, żebyśmy nie mieli tylko wiedzy takiej biblijnej, którą miał Apollos, ale mieli również doświadczenia wejścia do wspólnoty, że nie tylko my mamy być gorliwymi głosicielami, ale również uczestnikami sakramentów, czyli tych znaków Bożych, w których doświadczamy zbawienia, w których Bóg nas przekształca, w których Bóg chce poprzez swoją łaskę działać w Kościele. I dzięki temu, tak jak Apollos, każdy z nas może mieć pełnię. Prośmy, aby było jak najwięcej takich małżeństw, jak Akwila i Pryscyla, którzy widząc gdzieś braki, uzupełniają je. Prośmy o jak najwięcej takich otwartych serc i umysłów jak Apollos, który widząc, że potrzebuje jeszcze czegoś więcej, pozwolił się dalej poprowadzić, pozwolił się głębiej zanurzyć w te Boże tajemnice. Prośmy, aby Kościół właśnie rósł w tym rozumieniu działania Boga i w tym coraz pełniejszym wprowadzaniu każdego człowieka w Boże tajemnice.